Back from you.
Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Saszetkowy Pojedynek, a jak już widzieliście po tytule, dzisiaj zrobię sobie odcinek specjalny. Jeden z moich widzów zaproponował mi, żebym zrobił pojedynek Pudzian kontra Popek. Czegoś takiego jeszcze na moim kanale nie było. Jeżeli oczywiście chcecie, żebym zrobił też jakiś inny pojedynek, nie tylko z piłkarzami, to piszcie swoje propozycje pod tym filmikiem. No i oczywiście piszcie, kogo bardziej wolicie, czy Pudziana, czy Popka. Ja sobie tu rozegram ten pojedynek z saszetkami z Champions League 16-17. Chcę ją skończyć wreszcie. Także mamy tutaj Pudzianowskiego i Popka. No i zaczynamy pojedynek. Po dwie saszetki, pobawimy się. Wymieszamy troszkę. No jestem ciekawy, kogo bardziej wolicie. Ja obstawiam, że bardziej wolicie Popka. Gang Albanii. <laughs> Dobra, lecimy. Pierwsza saszetka Pudzianowski. Piszcie jakieś fajne pomysły, bo chciałbym zrobić pod koniec roku jakiś specjalny odcinek saszetkowego pojedynku, żeby jakoś tak zakończyć ten sezon. W tym roku oczywiście, bo seria będzie cały czas na moim kanale. No i dobra, oczywiście karty specjalne biorą udział w zabawie. Tutaj mamy Di Marię, jeden z moich ulubionych piłkarzy, jak pewnie wiecie. I mamy tu pierwszą kartę specjalną dla Pudziana. Jest to Carvajal Winners Real Madrid. Damy sobie go tutaj i tutaj bazóweczki. Dobra, zobaczmy teraz, co będzie miał Popek. <laughs> Śmiesznie mi się robi taki pojedynek, ale jak zobaczyłem tą propozycję, to sobie pomyślałem, kurczę, czemu nie? Ciągle ci piłkarze, a można się pobawić też innymi. Dobra. I co tutaj Popek będzie miał? Kolarow, Sydorczuk i mamy Goal King. O ja! Nie, no nie wierzę. Nie wierzę. Klub 100 Suarez, moja pierwsza karta Klub 100. No to tutaj Popek będzie nie do pobicia, coś podejrzewam. Moja pierwsza karta Klub 100. Ale strzał. Dobra, druga saszetka Pudzian. No dawaj Pudzianowski, dawaj. Zobaczymy, co tam Pudzian. Saszetki są, kupiłem sobie w sklepie, jak szedłem z pracy. Mamy Douglas Costa, Otamendi, Silva. No i już widzę, że Pudzian nie da rady, ale mamy tu jeszcze midfield duo Alcantara i Vidal.
Też fajna karteczka. A tam patrzcie, w jednej saszetce dwie karty specjalne. No i tutaj już bazówki i ostatnia saszetka w tym pojedynku i jeszcze Popek. Popek zaraz pewnie dowali. Zobaczcie, jakaś taka grubsza jest w ogóle ta saszetka. Może będzie więcej kart. <laughs> Ale pięknie. I co ma tu Popek? O, pięknie, tego też nie miałem. Nie no, jest 6 kart. Myślałem, że będzie więcej. No i pięknie. Jeszcze pucharek. No i oczywiście chyba zgodzicie się ze mną, że wygrał tutaj Popek. Pudzian niestety nie dał rady. Jeżeli chodzi o Pudziana, Pudzian miał tutaj midfield duo i Carvajala na karcie Winners. Real Madryt, tutaj mamy Bayern. No i tutaj zmiażdżył Popek. Nie to co w prawdziwej walce. Miał tutaj puchar, Goal King i przepiękna karta Klub 100, Luis Suarez. Także no chyba się zgodzicie ze mną, że Popek wygrał, no ale oczywiście możecie pisać swoje propozycje, kto wygrał. Dobra, to było na tyle. Ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę Wam miłego dnia. Wesołych świąt Wam jeszcze nie życzę, bo myślę, że coś tam jeszcze nagram. Także trzymajcie się. Pa, pa!